Halo, halo, witam serdecznie. W dzisiejszym materiale przedstawię wam listę najciekawszych nadchodzących gier z gatunku Open World, których to premiera planowana jest na kilka kolejnych lat. W tym miejscu będzie to przede wszystkim dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty albo być może nawet i dwudziesty piąty. Będzie to zatem raczej bardziej odległa przyszłość, która to prezentuje się dosłownie niesamowicie interesująco. Żeby było jeszcze bardziej ciekawie, postanowiłem, że całą tą listę posegreguję powiedzmy według ważności, żebyście mniej więcej wiedzieli, na które tytuły warto zwrócić szczególną uwagę. Dobra, więc to było w sumie na tyle w ramach wstępu, więc nie ma co więcej przedłużać, no i od razu przejdźmy do samych konkretów, zapraszam! Na samym początku chciałbym ex aequo postawić dwa tytuły od studia Pearl Abyss. Po pierwsze jest to gra Crimson Desert, czyli interesująca gra R P G osadzona w klimatach fantasy. No i po drugie mamy jeszcze grę DokeV, czyli dynamiczną grę akcji polegającą przede wszystkim na łapaniu pojedynczych stworków. Za oba te tytuły odpowiada studio Pearl Abyss, które to wcześniej było znane przede wszystkim z gry Black Desert. W sumie nie otrzymywała ona jakichś najlepszych, najwyższych ocen, aczkolwiek charakteryzowała się naprawdę znakomitą grafiką. Trzeba w tym miejscu przyznać, te dwie nowe gry również prezentują się znakomicie właśnie pod tym kątem. Niestety do tej pory nie mamy z tego jeszcze żadnych konkretnych dat premier. Teraz chciałbym wspomnieć o kolejnej odsłonie z serii Assassin's Creed, a mianowicie Assassin's Creed Mirage. Oczywiście jest to jedna z najważniejszych serii gier, jeżeli chodzi o gry z otwartymi światami. W każdym razie jest kilka przesłanek, że być może ta odsłona nie będzie jednak aż taka wielka. Sami deweloperzy zapowiedzieli, że raczej będzie to nieco mniejsza odsłona, no i że sama kampania wystarczy na około piętnaście do dwudziestu godzin rozgrywki. Za grę odpowiada również studio Ubisoft Bordeaux. Jest to raczej dosyć mniej doświadczone studio, do tej pory stali tylko i wyłącznie za dodatkiem do Assassin's Creed Valhalla, a mianowicie Gniew Bogów. Przy okazji nie otrzymywali na tej podstawie jakichś super wysokich ocen, a jedynie oceny na poziomie około siedemdziesięciu kilku procent. Myślę jednak, że kolejne odsłony mogą być w tym miejscu o wiele bardziej ważne, no i w tym miejscu można wymienić Assassin's Creed Codename Hexe oraz Codename Red. Za tamte gry będą bowiem odpowiadali znacząco bardziej doświadczeni deweloperzy. Jak natomiast zaprezentuje się ten najnowszy Mirage, tego dowiemy się jakoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Kolejna duża produkcja triple A, o której warto dzisiaj wspomnieć, to Dead Island dwa. Pierwsza odsłona wyszła jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku, był to ogólnie ogromny klasyk, no i za grę odpowiadało wtedy polskie studio Techland Studios. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą odsłonę, za grę będzie odpowiadało nowe studio Dambuster Studios. Wcześniej pracowali oni przede wszystkim nad Homefront The Revolution, no i na tej podstawie otrzymywali raczej dosyć średnie oceny.
Mimo wszystko jest to bardzo duży deweloper triple A. Na gameplayach Dead Island dwa również wygląda całkiem obiecująco. W każdym razie, no nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o samo dopracowanie. Jak ta całość zaprezentuje się w praktyce, tego dowiemy się trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Teraz kolejny tytuł od Ubisoftu, a mianowicie Beyond Good and Evil dwa. W sumie za tytuł ten odpowiada całkiem doświadczone studio Ubisoft Montpellier. Odpowiadają oni wcześniej za kilka całkiem dobrze ocenianych gier przygodowych czy też platformówek, takich jak na przykład seria Raymana, czy też właśnie ten Beyond Good and Evil. Mimo wszystko dwójka tego Beyond Good and Evil prezentuje się na zupełnie inny kaliber. Ma być to właśnie przygodowa gra osadzona w otwartym uniwersum. Będziemy mogli w tym eksplorować liczne otwarte planety. To jest akurat coś, czego ten deweloper nigdy nie tworzył, no i nie wiadomo, jak to będzie wyglądało w praktyce. W sumie od dłuższego czasu nie było o tym żadnych informacji, jeżeli chodzi o okres premiery, no więc zapewne przyjdzie nam na to jeszcze sporo poczekać. No i jeszcze jeden tytuł prosto od Ubisoftu, a mianowicie Avatar Frontiers of Pandora. Będzie to przygodowa gra akcji przedstawiona z pierwszej osoby, osadzona w otwartym świecie wzorowanym na uniwersum Awatara. Jako gracze będziemy wcielali się w reprezentanta rasy Na'vi, no i naszym głównym zadaniem będzie walka na ludzkość, a mianowicie na korporację R D A. Wiadomo także, że akcja gry będzie odbywała się na tak zwanych zachodnich granicach, czyli miejscu, które nie było przedstawione w filmie. Warto jeszcze wspomnieć, że za grę odpowiada całkiem doświadczone studio Massive Entertainment, znani wcześniej przede wszystkim za całkiem dobrze ocenianą serią The Division. Ich nowy awatar planowany jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty trzeci, na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Kolejny tytuł zasługujący na dużą uwagę to Forspoken. W tytule tym wcielamy się w bohaterkę o imieniu Frey Holland, która to jest mieszkanką Nowego Jorku. Pewnego razu została ona jednak teleportowana do zupełnie innej fantastycznej krainy, czyli do tak zwanego świata Afia. W tym miejscu uzyskuje ona dosłownie szereg nadprzyrodzonych umiejętności. Sama rozgrywka prezentuje się bardzo interesująco. Z jednej strony znajdziecie w tym możliwość bardzo dynamicznej eksploracji świata, który zresztą prezentuje się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o samą grafikę. Z drugiej strony czasami przyjdzie nam jednak zawalczyć na liczne fantastyczne stwory, no i trzeba będzie z nimi walczyć przede wszystkim za pomocą potężnych czarów. Za grę odpowiada całkiem doświadczone studio Luminous Productions. Wcześniej odpowiadali oni przede wszystkim za dobrze oceniany Final Fantasy piętnaście. Jak natomiast zaprezentuje się ich najnowszy Forspoken, tego przekonamy się dwudziestego czwartego stycznia przyszłego roku.
Teraz chciałbym wspomnieć o ambitnym tytule o nazwie Everywhere. Z jednej strony w tytule tym jesteśmy rzuceni do otwartego świata charakteryzującego się realistyczną grafiką, no i ma być on osadzony w klimatach science fiction. Z drugiej strony będziemy mogli się w tym także połączyć do zupełnie innego świata, powiedzmy takiego wirtualnego, no i on ma charakteryzować się już zupełnie odmienną, pastelową grafiką. Za grę odpowiada całkowicie nowe studio o nazwie Build a Rocket Boys. Zostało ono stworzone po części z osób, które wcześniej pracowały na przykład w Rockstar Games. No i ogólnie całe to studio liczy kilkaset deweloperów. Myślę zatem, że tytuł ten może mieć naprawdę bardzo duży potencjał. Niektórzy mówią nawet, że być może będzie to zabójca serii G T A. W każdym razie nie otrzymaliśmy z tego jeszcze żadnych fragmentów gameplayu, a tylko pojedyncze fragmenty z silnika gry, więc nie wiadomo, co z tego wszystkiego wyjdzie. W każdym razie tytuł ma naprawdę super wielki potencjał. Jeżeli otrzymamy z tego jakieś, nie wiem, dobre gameplaye, no to wtedy postawiłbym to na jakichś wyższych miejscach. Kolejny tytuł zasługujący na dużą uwagę to Redfall. Jest to pierwszoosobowa strzelanka nastawiona na rozgrywkę kooperacyjną do czterech graczy. Jako gracze będziemy mieli do wyboru cztery grywalne postaci, no i każda z nich ma charakteryzować się zupełnie inną osobowością oraz umiejętnościami. Naszym najważniejszym zadaniem ma być przede wszystkim walka na licznych wrogów, przede wszystkim w postaci bandytów oraz przerażających wampirów. Za grę odpowiada doświadczone studio Arkane Studios. Wcześniej odpowiadali oni na przykład za Deathloop, Prey, czy też za popularną serię Dishonored. Ich najnowszy Redfall planowany jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego trzeciego na P C oraz na Xboxie serii X oraz S. Przy okazji będzie to również dostępne na comiesięcznej subskrypcji, czyli na Xbox Game Passie. Teraz chciałbym wspomnieć o dwóch interesujących tytułach od studia Obsidian Entertainment, poczynając od The Outer Worlds dwa. Pierwsza odsłona wyszła jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Była to gra akcji R P G przedstawiona z pierwszej osoby, wszystko w klimatach science fiction. Polega ona przede wszystkim na eksploracji różnych otwartych planet. Bardzo ważnym aspektem było także liczne podejmowanie decyzji, czy też dobieranie swoich członków zespołu. Ogólnie mówiąc, to studio charakteryzuje się dobrą historią. Wcześniej odpowiadali nie tylko za The Outer Worlds, ale także na przykład za Pillars of Eternity, Fallout New Vegas, czy też na przykład za Neverwinter Nights dwa. Niestety, jeżeli chodzi o ten The Outer Worlds dwa, do tej pory nie ma o tym żadnych konkretnych informacji. Wiadomo jedynie, że gra znajduje się we wczesnej fazie produkcji. Zapewne będziemy musieli na to całkiem długo poczekać.
No jeszcze jeden interesujący tytuł od tego samego studia, a mianowicie Avowed. Po raz kolejny będzie to przygodowa gra akcji przedstawiona z pierwszej osoby, z bardzo licznymi elementami R P G. Ona będzie jednak osadzona w zupełnie innym klimacie, a mianowicie w klimatach fantasy. Niestety do tej pory otrzymaliśmy z tego tylko i wyłącznie krótki kinowy zwiastun, bez żadnych fragmentów gameplayu, więc nie wiadomo, jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce. Mimo wszystko ten tytuł był przedstawiony znacząco wcześniej w porównaniu do The Outer Worlds dwa, więc myślę, że on wyjdzie jednak jako pierwszy. Gdybym miał obstawiać, myślę, że będzie to jakiś dwa tysiące dwudziesty trzeci albo dwudziesty czwarty, no bo ta pierwsza zapowiedź była jednak całkiem długi czas temu. Jeżeli chodzi o platformy, gra planowana jest na P C oraz na Xboxie serii X oraz S, będzie także dostępna na Xbox Game Passie. W produkcji znajduje się także czwarta odsłona z popularnej serii Dragon Age, która to tym razem będzie nosiła nazwę Dreadwolf. Mówiąc w skrócie, jest to gra akcji R P G przedstawiona z trzeciej osoby, w której to jesteśmy rzuceni do otwartego świata w klimatach fantasy. Pod względem gameplayu może to przypominać na przykład serię Gothica. Za grę odpowiada bardzo doświadczone studio BioWare. Wcześniej odpowiadali oni za wiele interesujących oraz wysoko ocenionych produkcji, takich jak na przykład seria Mass Effect albo właśnie Dragon Age. Warto jednak pamiętać, że ich ostatnia twórczość jest jednak znacząco gorzej oceniana, właśnie przede wszystkim w postaci gry Anthem. Ogólnie deweloper ten nie stworzył żadnej gry od dłuższego czasu, więc ten Dragon Age cztery będzie naprawdę bardzo ważnym tytułem. Niestety na stan obecny nie mamy z tego żadnych gameplayów, więc zapewne trzeba będzie jeszcze do tego trochę poczekać.
This is your story.
Na dużą uwagę zasługuje także ostatnio zapowiedziany Rise of the Ronin. Jest to przygodowa gra akcji R P G przedstawiana z trzeciej osoby, wszystko osadzone w dziewiętnastowiecznej Japonii. Mówiąc bardziej konkretnie, będzie to koniec okresu Edo, czyli tak zwanego Bakumatsu. Za grę odpowiada porządny deweloper Team Ninja. Wcześniej byli oni znani przede wszystkim z dobrego Souls-like'a, a mianowicie z serii Nioh. Można się zatem spodziewać, że Rise of the Ronin będzie całkiem podobny pod względem gameplayu, że znajdziemy w tym liczne elementy Souls-like'a, tylko że wszystko będzie właśnie osadzone w otwartym świecie. Czy może być to zatem zagrożenie dla znakomitego Elden Ring? Tego przekonamy się jakoś w dwa tysiące dwudziestym czwartym. W zaawansowanej produkcji znajduje się także druga odsłona z serii Stalker. Akcja gry odbywa się w bardziej mrocznej, alternatywnej wersji Czarnobyla. Musimy sobie tam radzić na liczne zagrożenia, na przykład w postaci stalkerów, mutantów, czy też różnych niebezpiecznych anomalii. Od strony rozgrywki dwójka prezentuje się bardzo podobnie do poprzedniej odsłony, znajdziemy w tym jednak znacząco lepszą grafikę, wspartą poprzez silnik Unreal Engine pięć.
Na gameplayach prezentuje się to dosłownie zniewalająco. Myślę, że od strony graficznej jest to jedna z najbardziej realistycznych nadchodzących produkcji. Pierwsza odsłona również otrzymywała całkiem wysokie oceny, na poziomie ponad osiemdziesiąt procent, no więc po dwójce również spodziewałbym się wysokiego poziomu dopracowania. Obecnie premiera gry planowana jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty trzeci, no i wyjdzie to wtedy na P C oraz na Xboxie serii X oraz S. W produkcji znajduje się także czwarta odsłona z głównej serii Diablo. Jest to oczywiście jeden z najbardziej legendarnych hack and slashów czy też R P G ów przedstawionych z lotu ptaka, który później był inspiracją dla wielu innych tytułów. Jeżeli chodzi o tą nową odsłonę, mamy w tym znaleźć kilka całkiem ciekawych nowości. Ma być to na przykład znacząco bardziej otwarty świat, czy też możliwość podróżowania konno. Obecnie premiera najnowszego Diablo planowana jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty trzeci, no i wyjdzie to wtedy na P C oraz na konsolach od Xbox oraz PlayStation. Jedną z najważniejszych gier w skali całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie także Starfield. Jest to oczywiście najnowsza gra od doświadczonego studia Bethesdy, które do tej pory było znane przede wszystkim z serii Fallouta oraz The Elder Scrolls. W sumie Starfield prezentuje się bardzo podobnie do tych dwóch innych serii. Po raz kolejny będzie to gra R P G akcji, wszystko osadzone w ogromnym świecie, jednak tym razem będą to zupełnie inne klimaty, a mianowicie klimaty science fiction. W nowym Starfieldzie mamy jeszcze znaleźć wiele innych interesujących nowych mechanik. Będzie to na przykład możliwość podróżowania pomiędzy dziesiątkami różnych planet. Będziemy mogli także tworzyć własne statki kosmiczne, czy też nawet tworzyć własne miasta. Myślę, że tytuł jest naprawdę niesamowicie ambitny oraz może mieć naprawdę super wielki potencjał. W każdym razie należy pamiętać, że ostatnia historia Bethesdy jest raczej trochę średnia, w szczególności jeżeli chodzi o Fallout siedemdziesiąt sześć, więc nie wiadomo, jak to będzie wyglądało od strony samego dopracowania. Jak ta całość zaprezentuje się w praktyce, tego przekonamy się w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kolejna niesamowicie ważna produkcja wychodząca w dwa tysiące dwudziestym trzecim to Hogwarts Legacy. Jest to gra akcji R P G przedstawiana z trzeciej osoby, jest ona osadzona w otwartym świecie, oczywiście wzorowanym na uniwersum Harry'ego Pottera. Na samym początku będziemy musieli stworzyć swojego własnego czarodzieja czy też czarodziejkę, będziemy musieli uczęszczać na przeróżne magiczne zajęcia, no i trzeba będzie także wchodzić w interakcję z innymi uczniami. Potem w ramach urozmaicenia będziemy przechodzili na znacząco bardziej otwarty świat. Będzie się on skupiał przede wszystkim wokół właśnie tego tytułowego Hogwartu, aczkolwiek znajdziemy także wiele innych pobocznych lokacji, takich jak na przykład wioska Hogsmeade czy też Zakazany Las. Bez wątpienia jest to jedna z najbardziej wyczekiwanych nadchodzących produkcji. W sumie aż dziwna sprawa, że do tej pory nie było jeszcze takiej gry triple A osadzonej w uniwersum Harry'ego Pottera, więc takie wydarzenie jest naprawdę niesamowicie duże. Warto jednak wspomnieć, że za grę odpowiada studio Avalanche Studios. W sumie do tej pory nie stali za niczym super wielkim, żadnym tytułem triple A, więc to akurat będzie ich pierwszy wielki sprawdzian. Premiera gry planowana jest na dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no i wyjdzie to wtedy na wszystkich najważniejszych platformach. Teraz chciałbym wspomnieć o dwóch nowych grach od studia Insomniac Games, poczynając od Spider-Man dwa. W sumie do tej pory są o tym bardzo ograniczone informacje, dostaliśmy z tego tylko i wyłącznie kinowy zwiastun, niestety bez żadnych fragmentów gameplayu. W każdym razie ze zwiastuna możemy zauważyć, że tym razem będą w tym przedstawione losy dwójki poprzednich Spider-Manów, czyli Milesa Moralesa oraz Petera Parkera. Możemy także zauważyć tego głównego przeciwnika, którym tym razem będzie przerażający Venom. W związku z tymi dwoma Spider-Manami niektóre osoby myślały, że być może będzie w tym jakiś tryb kooperacyjny. Deweloperzy raczej zaprzeczyli temu pomysłowi, no i napisali, że będzie to rozgrywka tylko i wyłącznie dla jednego gracza. Ogólnie mówiąc, całe to studio, czyli Insomniac Games, jest naprawdę bardzo porządne. Wcześniej stali za bardzo dobrze ocenianymi poprzednimi grami z serii Spidermana, czy też na przykład za serią Ratchet and Clank. Można się spodziewać, że ten produkt również będzie na bardzo wysokim poziomie dopracowania. Czy rzeczywiście tak będzie, tego przekonamy się jakoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tylko i wyłącznie na PlayStation pięć. No jeszcze jedna gra od tego samego studia, a mianowicie Wolverine. W sumie jest to jeszcze bardziej tajemnicza produkcja niż ten Spider-Man dwa. Do tej pory otrzymaliśmy z tego tylko i wyłącznie krótki kinowy zwiastun, oczywiście bez żadnych fragmentów gameplayu. Deweloperzy zapowiedzieli, że gra znajduje się we wczesnej fazie produkcji, więc zapewne przyjdzie nam na to jeszcze poczekać kilka dobrych lat. W sumie ciężko powiedzieć, jak ten cały projekt będzie wyglądał w praktyce. W każdym razie spodziewałbym się czegoś podobnego właśnie do tej serii Spidermana, no i jako że wychodzi to jeszcze o wiele później, no to być może będzie to jeszcze bardziej ambitny tytuł. W każdym razie fani tego superbohatera będą musieli uzbroić się jeszcze w dużą cierpliwość. W produkcji znajduje się także kolejna odsłona z popularnej serii Fable, a więc oryginalna trylogia wychodziła jeszcze w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące dziesiątym, no i w sumie była uważana za jedną z lepszych serii gier akcji R P G, jakie to kiedykolwiek powstały w historii. W szczególności warto tutaj zwrócić uwagę na tą pierwszą odsłonę.
Myślę jednak, że ta najnowsza odsłona ma naprawdę niesamowicie duży potencjał, jeszcze większy niż cała poprzednia seria. Za grę będzie odpowiadało bowiem bardzo dobre studio Playground Games. Wcześniej byli znani przede wszystkim z popularnej serii Forza Horizon, która to na przestrzeni ostatnich lat była dosłownie najlepszą wyścigówką na rynku. Zobaczenie zatem tych doświadczonych deweloperów na produkcji zupełnie innego typu, myślę, że jest to jednak bardzo interesującym pomysłem, no i myślę, że ma to naprawdę bardzo duży potencjał. Niestety na stan obecny dostaliśmy z tego Fable tylko i wyłącznie krótki kinowy zwiastun. W każdym razie dostaliśmy to jeszcze w dwa tysiące dwudziestym, więc zapewne już niebawem dostaniemy z tego kolejne informacje.
Has yet to be written.
Niesamowicie duży potencjał ma także Suicide Squad Kill the Justice League. Jest to przygodowa gra akcji przedstawiona z trzeciej osoby, osadzona w otwartym świecie. Możemy się w tym wcielić w czterech antybohaterów, no i w tym miejscu wymieniając, będzie to Kapitan Boomerang, Deadshot, Harley Quinn oraz King Shark. Całą tą rozgrywkę będzie można przechodzić solo, ale także w trybie kooperacyjnym do czterech graczy. Za grę odpowiada bardzo porządne studio Rocksteady Studios. Wcześniej byli oni znani z bardzo podobnej serii o superbohaterach, a mianowicie Batman Arkham. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę przede wszystkim na Batman Arkham City, który to otrzymywał ocenę na poziomie dziewięćdziesiąt sześć procent. Myślę zatem, że ta kontynuacja w postaci Suicide Squad po raz kolejny ma naprawdę super wielki potencjał, no i że może z tego wyjść jedna z najważniejszych gier w skali całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Myślę, że na wysokie piąte miejsce zasługuje nowe M M O R P G od studia Riot Games. Wiadomo, że ma być ono osadzone w uniwersum League of Legends, czyli właśnie w tym świecie o nazwie Runeterra. Niestety na stan obecny nie ma o tym praktycznie żadnych oficjalnych informacji. W każdym razie na necie można jednak znaleźć oficjalną stronę właśnie tej Runeterry. Możemy zauważyć, jak wygląda ta cała kraina oraz przeczytać o tym szczegółowe informacje, więc polecam się z tym wszystkim zapoznać. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy pod kątem dopracowania będzie to aż taka super znakomita produkcja. W każdym razie, bazując na poprzednich grach od tego studia, a mianowicie League of Legends oraz Valorancie, oba te tytuły odniosły dosłownie niesamowity sukces, więc czegoś podobnego można się spodziewać także po tym nowym M M O. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o samą grywalność, myślę, że może być to jedna z najbardziej popularnych gier w historii. No jeszcze jedna gra od studia Bethesda, o której warto dzisiaj wspomnieć, to oczywiście The Elder Scrolls sześć. Ogólnie mówiąc, cała ta seria jest jedną z najlepszych gier R P G w historii. Ostatnia odsłona wychodziła natomiast w dwa tysiące jedenastym, był to oczywiście Skyrim, no i do tej pory gra w to całkiem spora ilość graczy. Jeżeli chodzi o tą nową szóstkę, no to do tej pory są o tym bardzo ograniczone informacje. Jedynie w dwa tysiące osiemnastym dostaliśmy z tego pierwszy kinowy zwiastun, no i od tamtej pory była dosłownie jedna ogromna cisza. Bazując na ostatnich informacjach jeszcze z dwa tysiące dwudziestego drugiego, Gra dalej znajduje się we wczesnych fazach produkcji. Twórcy planują najpierw skupić się właśnie na tym całym Starfieldzie, no i dopiero potem skupią się w pełni na tym The Elder Scrolls sześć. Gdybym miał zatem przewidywać, myślę, że wyjdzie on minimalnie w jakimś dwa tysiące dwudziestym piątym. No i chyba najważniejsza gra open world z całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a mianowicie Zelda Tears of the Kingdom. Będzie to kontynuacja wydarzeń z poprzedniej Zeldy, a mianowicie Zeldy Breath of the Wild. Wychodziła ona jeszcze w dwa tysiące siedemnastym, otrzymywała wtedy naprawdę topowe oceny, no i przy okazji otrzymała także miano najlepszej gry z całego roku. Jeżeli chodzi o tą kontynuację, wiadomo, że zobaczymy w tym znacząco bardziej urozmaicone tereny, będą to na przykład latające wyspy albo podziemne dungeony. Znajdziemy w tym także pojedyncze nowe elementy rozgrywki, takie jak na przykład cofanie w czasie, czy też takie tajemnicze przechodzenie przez ściany. Obecnie premiera gry planowana jest na dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, oczywiście w postaci ekskluzywa na Nintendo Switcha. Myślę, że na drugie miejsce zasługuje bez wątpienia nowa odsłona serii Wiedźmina. Na stan obecny otrzymaliśmy z tego tylko i wyłącznie pojedynczego posta, no więc informacje są naprawdę bardzo ograniczone. Wiadomo jedynie, że nowa odsłona będzie wspierana poprzez zupełnie nowy silnik Unreal Engine pięć, co powinno zagwarantować grafikę na najwyższym poziomie. Deweloperzy potwierdzili również, że będzie to jeszcze bardziej bliska współpraca z tym Epic Games, no i że będą skupiali się także na rozwoju tego nowego silnika, w szczególności jeżeli chodzi o gry osadzone w otwartym świecie. Oprócz tej informacji technicznej w zasadzie nie wiadomo nic innego, nie wiadomo, kiedy będzie z tego data premiery, jakie będą platformy, czy też kto będzie na przykład głównym bohaterem. Zapewne trzeba będzie się zatem uzbroić w naprawdę dużą cierpliwość. No i myślę, że na pierwsze miejsce najbardziej zasługuje G T A sześć. Odnośnie oficjalnych informacji, no to do tej pory są one bardzo ograniczone. Jedynie w tym roku przedstawiono, że kolejna odsłona znajduje się właśnie w produkcji. Trzeba jednak wspomnieć, że ostatnio pojawiły się z tego bardzo liczne przecieki w postaci dłuższych gameplayów. Można było na tym zauważyć kilka całkiem ciekawych nowości, na przykład znacząco większą ilość N P C ów na ekranie. Patrząc na historię deweloperów, tworzą oni dosłownie same wielkie klasyki, na przykład ostatni Red Dead Redemption dwa albo G T A pięć. Są to dosłownie topowe produkcje, które na przyszłe lata wyznaczały standard, jeżeli chodzi właśnie o te gry z otwartym światem, no i cały czas charakteryzują się wysoką grywalnością. Bez wątpienia tak samo będzie w przypadku G T A sześć. Niestety na premierę trzeba będzie jeszcze sporo poczekać. Myślę, że minimalnie do dwa tysiące dwudziestego czwartego albo dwa tysiące dwudziestego piątego.
Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał. Po lewej stronie trzymajcie z tego łączne podsumowanie. Piszcie w komentarzach, które z tych tytułów postawilibyście wyżej albo niżej, czy może zabrakło wam jakichś zupełnie innych produkcji. Ogólnie mówiąc, była to dosyć ciężka do stworzenia lista, właśnie na bardzo dużą ilość tytułów, więc myślę, że wasze zdanie również może być w tym miejscu całkiem przydatne dla innych oglądających. Oprócz tego wszystkiego, jeżeli filmik wam się spodobał, no to polecam także zostawić lajka, suba oraz dzwonka. Polecam także wbić na mojego Discorda, czy też wesprzeć mnie na stronie Patronite. Dobra, więc jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, to było w sumie na tyle, więc ja się z wami żegnam, no do jutra.